Witam wszystkich, tu Hikomikos. Dzisiaj dowiecie się wszystkiego o gradowaniu kart Pokémon. Ale najpierw witam Was w moim nowym studiu. Zobaczcie, jak to wszystko teraz wygląda. Nowe LEDy, tu mamy pluszaki, karty Pokémon wszędzie poukładane, neony na ścianach, plakaty i wiele, wiele innych. Chciałem połączyć wygodę z funkcjonalnością i teraz właśnie w ten oto sposób to wygląda. I właśnie słuchajcie, wraz ze zmianami tutaj nie tylko w studiu przygotowałem dla Was konkurs, w którym macie do wygrania doładowanie 1200 Pokécoinów w Pokémon Go. Co trzeba zrobić? Zostawić łapkę w górę pod tym filmikiem, napisać komentarz biorę udział i zostawić subskrypcję na tym kanale. Czas macie tylko do 5 listopada, także szybciutki konkurs, szybki giveaway taki dla Was. A teraz przejdźmy do unboxingu właśnie przesyłeczki od PSA. Oto jest ta paczuszka, słuchajcie. Robiłem tą wysyłkę kart do PSA przez stronę Wyślij do PSA. Zaraz Wam o niej więcej opowiem. Dobra, przejdźmy teraz do ocen. To jest Umbreon VMAX PSA 10. Wow! Zobaczmy, ile kosztuje taka karta na eBayu. I jak widzimy, 770 funtów. Tutaj 1300 funtów, 900 funtów. No to coś około, słuchajcie, 1000 funtów za taką kartę. Wow! PSA 10 warto zbierać. Z niektórymi kartami nowymi zwłaszcza jest tak, że PSA dolicza sobie dodatkowy additional fee, czyli tak zwaną dodatkową opłatę od wartości danej karty. W przypadku Umbreona były to tylko 32 dolary dopłaty. Kolejna karta, jaką mamy, to jest Rayquaza, słuchajcie, VMAX, również PSA 10 dostała, ale ekstra, słuchajcie. Tutaj widzimy, że mamy na eBayu sprzedaną za 480 funtów, tutaj za 510 funtów, no czyli jakieś 2,5 tysiąca złotych za taką Rayquaza VMAX, no nieźle. Leafeon VMAX, również PSA 10, nice! To jest karta Rainbow Rare, Secret Rare i na eBayu, jak widzimy, w sprzedanych ostatnio aukcjach mamy około 129 funtów, 150, 112, no to jak widzimy 100 coś funtów, czyli takie gdzieś 600 złotych za taką kartę. Dobry deal. Gyarados VMAX, również dyszka, słuchajcie, ale ekstra. Same dobre oceny dzisiaj. A Gyarados sprzedawany był po 75, 86, 97, 155. No to tak stówka, 90 funtów, coś takiego. I ostatnia chwila prawdy. Charizard GX. Tego Charizarda, słuchajcie, kupiłem na grupie Pokémon Sprzedam, Kupię, Zamienię od jednego z użytkowników na Facebooku. I była ta karta w stanie surowym. Pokażę Wam jej tył. Na zdjęciach wyglądała dobrze. Nie mam do niej zastrzeżeń poza drobnym centeringiem. A ocena, jaką dostała, to 9, słuchajcie. Nadal to jest mint condition. Co prawda zapłaciłem za nią 1000 coś złotych, nie pamiętam. Zobaczmy, ile kosztuje PSA 9 na eBayu. 255, 301, 400, 241.
Gdyby dostała dyszkę, słuchajcie, to 500 funtów, myślę, że tak, bo tutaj się sprzedawały 500, 500, 540, 1000 zł więcej byłaby warta, gdyby dostała dziesiątkę, ale dostała niestety dziewiątkę. Ale zobaczcie, 4 dziesiątki i jedna dziewiątka, to i tak mi się wydaje fenomenalny wynik jak na 5 kart kolekcjonerskich. To są właśnie sztabki takie plastikowe, slaby PSA firmy gradującej karty. Jeśli chcielibyście wy skorzystać z gradingu kart Pokémon, zapraszam na stronę Wyślij do PSA. Z kodem Hikomikos dostaniecie 5% rabatu na grading waszych kart. Jestem właśnie na stronie Wyślij do PSA. Mamy tutaj informację, jak można wysłać karty Pokémon. Wyślij do PSA to serwis, dzięki któremu wyślesz swoje karty do PSA w prosty sposób. Jedyne co trzeba zrobić, to złożyć zamówienie w sklepie, wypełnić kilka pól, wpisać numer zamówienia i wysłać karty. Jaka jest cena wysyłki kart? Jest otóż jedna stała cena. Ocena każdej karty kosztuje 199 zł bez względu na to, czy wysyłasz tylko jedną kartę, czy więcej. Firma Wyślij do PSA zajmuje się wszelkimi formalnościami, VAT-em i tak dalej, wysyłką do Stanów Zjednoczonych, potem odbiorem tej paczki, przetwarzaniem, wypełnianiem formularzy. Aby wysłać karty, trzeba złożyć zamówienie najpierw, zabezpieczyć odpowiednio karty do toploaderów, do koszulek na karty, napisać numer zamówienia i tak dalej, i tak dalej. Czyli co, klikamy wyślij karty, zostajemy przekierowani do sklepu, dodamy jedną sztukę i tutaj wpisujemy, ile chcemy kart zgradować, wybieramy formę płatności, zamawiamy i gotowe. A jeśli chodzi o gradowanie kart, no to właśnie mówię, najpierw polecam wsadzić kartę do folijki na karty, potem top loader albo właśnie card saver. Jeśli macie w ten sposób przygotowana, to nic jej się już nie powinno stać. Potem koperta bąbelkowa, koperta, polecam dwa razy zapakować ewentualnie karty, żeby im się nic nie stało. I potem po kilku miesiącach karta do Was wróci z oceną właśnie zgradowaną. Tu jest na przykład mój Charizard z oceną PSA 9. Słuchajcie, jeśli podobał Wam się ten filmik, koniecznie zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji kanału Hikomikos. Niedługo wleci unboxing Ultra Premium Collection Boxa z Charizardem i jeszcze masa innych kart Pokémon. Mam, zobaczcie ile paczek z Pokémon Center. Halloween, jedna paczka, druga, trzecia, Eevee Boxy, to będą niezłe openingi. Także nie czekaj, tylko kliknij w subskrybuj już teraz. I nie zapomnij o konkursie, w którym do wygrania 1200 Pokécoinów.
Najlepszym być naprawdę chcę, jak nigdy dotąd nikt. Musimy ocalić świat.